Cześć! Dzisiaj będę wyjmował silnik z mojego Fiata. Potrzebuję to zrobić, aby uzyskać dostęp do skrzyni biegów oraz koła zamachowego, żeby zaprojektować kilka części. Silnik pójdzie na sprzedaż, ale skrzynię biegów zostawię. Więc bez zbędnego gadania przejdźmy do rzeczy. Zaczniemy od zdjęcia tylnej klapy. Można to zrobić poprzez odkręcenie tej małej śrubki, a potem zsunięcie go, potrząsając nim. Drugą rzeczą, którą należy zdjąć, jest górna osłona silnika. Przytrzymują ją cztery śrubki. Później możemy odpiąć kable od elektryki. Odpinam też kabel od czujnika ciśnienia paliwa, a potem odpinam przewód paliwowy. Używając kombinerek odpinam kable od alternatora. Odpinam kable od świec zapłonowych i od razu przechodzę do odpięcia linki gazu. W następnej kolejności zajmuję się linką ssania. Przechodzę za silnik i odpinam przewód powrotu do baku. Luzuję opaskę zaciskową na tubie i odpinam tubę gorącego powietrza. Teraz przechodzę pod auto i zaczynam zdejmować gitarę, która jest dolną osłoną silnika. Odkręcam cztery śruby i tym samym luzuję przewód. To samo czynię dla drugiego koła. Do rozrusznika doprowadzone są dwa kable. Należy je odpiąć. Niestety nie udało mi się tego nagrać. Przechodzimy do skrzyni biegów. Należy zdjąć gumową osłonę z lizaka i odkręcić śrubkę, na którą pokazuję. Teraz odpinam linkę sprzęgła. Normalnie potrzeba do tego dwóch kluczy, ale mi jakoś udało się to zrobić jednymi kombinerkami. Wychodzę spod auta i zaczynam demontować tylną belkę. Znowu jesteśmy pod autem, odkręcam trzy śruby, które trzymają łapą skrzynię biegów. Już prawie skończyliśmy. Została mi do odkręcenia śruba, która trzyma sprężynę i silnik. Teraz mogę już spokojnie odpiąć belkę. Po lekkim wyciągnięciu silnika należy odpiąć trzy kable od skrzyni biegów. A tak wygląda to po wyjęciu. W najbliższych tygodniach będę wypuszczał filmy opisujące, jak stworzyłem baterię do mojego malucha. Jeśli jesteś nimi zainteresowany, zasubskrybuj kanał, aby żadnego nie ominąć.